Życie jest zbyt cenne, aby marnować je na wszystko, co jest fałszywe i nieszczere. Pamiętaj, że w relacjach chodzi o jakość, a nie ilość. Nie zadowalaj się tymi, w których rozpaczliwie braknie obecności. Nie zgadzaj się na byle jaką miłość, byle jaką przyjaźń, byle jakie chwile. Warto czekać na tych, którzy naprawdę cię docenią i będą obok ciebie zawsze, a nie tylko wtedy, gdy będą cię potrzebować. Szanuj siebie i swoje potrzeby. Nie zgadzaj się na mniej, niż zasługujesz. A zasługujesz na kogoś, kto będzie pewny, że to na tobie zależy mu najbardziej. Na kogoś, kto sprawi, że każdy dzień będzie jak szczypta magii w szarej codzienności. W życiu chodzi o to, aby nie bać się żyć, śmiać się głośno na ulicach, tańczyć w deszczu, mówić kocham bez obawy, że druga osoba nie czuje tego samego. W życiu chodzi o to, by tworzyć piękne wspomnienia, a nie kolekcjonować rozczarowania. Żyj teraz, bo idealny moment to ten, który właśnie trwa. Nie czekaj na jutro, które może nigdy nie nadejść. Daj siebie tym, którzy cię cenią, a tych, którzy nie potrafią dostrzec.